Dzień dobry, misiaczki, w ten piękny dzień!
Nie. Ahoj kamraci, ja jestem Kate Sparrow z kanału Tam, gdzie dredy poniosą. Mamy dzień drugi. To miasto miało być moim przystankiem. I wyszło, że jestem tutaj właśnie trzeci dzień. Mamy godzinę za 15 czwartą.
I tak to właśnie wygląda w podróży, że nigdy nie wiesz, nie ma co się nastawiać, że o, tu przelotem, tu nie przelotem, tu będę tyle, tu będę tyle. Go with the flow! Go with the flow.
Girl!
Go, go with the flow. A gdzie jedziemy? Przypomnij mi.
No tam.
Isla Aguada. Tam jedziemy.
O, bardzo ładnie.
Czasami warto jest wiedzieć, gdzie się jedzie. Chociaż czasami jest warto nie wiedzieć, gdzie się jedzie. To też jest warte.
Dobra, trzymasz tego kciuka, to trzymaj.
Wszystko jest warte. Wszystko jest warte. Życie jest warte życia, pamiętajcie. Życie jest warte życia. Nie mylcie z życi.
Ja u siebie na kanale nie mam takiego coachowego.
Jakiego coachowego? Ja ci tylko mówię o życiu. Ty, synek, dobra, wiesz co to żyć?
Tak, dupa.
Ho, ho, ho. Ale pani przeklina.
Ej, pięknie, moi drodzy, jak zaczęłam łapać stopa, to jakoś nagle złapaliśmy.
Muchas gracias.
Muchas gracias. Co tam, Kuba? Co tam mówiłeś?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jest przygoda, każdej chwili szkoda. I świat jest piękny.
Uhu! Czego znasz?
Yo me llamo Tarzán y la gente me dice, ¿cómo es? Mi Jane es perfecta gracias a sus raíces.
Miejsce dotarte.
Dotarte?
Cześć, to my. Stripowani na tripie w tripie.
Tak, w tripie na tripie. Ojejku, no pięknie jest, jest cudownie.
Jest fantastycznie, Jakubie.
Piękne ujęcia wyszły. Jak to zmontujesz pięknie, to będzie tylko pięknie.
Przyjechaliśmy tutaj i w sumie nie mieliśmy planu i <laughs> przeszliśmy się jakieś 200 metrów, ale dotarliśmy na miejsce, na które...
Dalej nie mamy planu.
No i super, i dzień się lubi powtarzać, tylko miejsca się zmieniają.
Znaczy nie, to nie jest tak. Miałem jakąś taką grubą myśl, <laughs> ale zapomniałem. Sorry. To się wytnie.
It is what it is, and yes, it is.
To już ostatni odcinek typowo przygodowy. Wkroczyłam w prawdziwy Meksyk, więc wiele przede mną i przed Wami. Kto nie wie, to informuję o akcji pocztówek. Jeżeli chcecie taką otrzymać ode mnie, to szczegóły w opisie. Zapraszam też na mojego Patronite'a, jeżeli chcecie wesprzeć moją podróż oraz social media, w szczególności Instagram, gdzie dodaję multum ciekawostek o tradycjach, na przykład rzeźbieniu w rzodkiewkach.
Misja jest zakończona jak na razie lekkim powodzeniem w niepowodzeniu, bo brak planu okazał się planem, że najpierw mamy iść zjeść, o, mucho gracias, a potem coś robić. I tak zaczęliśmy robić, że już wszystko pozamykali. Znaleziona jedyna restauracja pod tytułem Zamów, ale nie wiedz co mamy, nie? W sensie przychodzi pani, siadacie, przychodzi pani z listą i oczekuje, że powiecie co chcecie, ale nie ma menu, nie ma nawet zdjęć tego co jest, nic nie ma, nie? Także zgaduj zgadula i super.
W ogóle to jest tak słodkie, to jest chyba pół kilo cukru.
Czekaj, bo ja...
To jest Jamajka. Ten napój robi się przede wszystkim z wody. Z dużej ilości cukru i z kwiatu rośliny, której po polsku nie pamiętam. Kiedyś mi ktoś pod filmem napisał, co to jest. Czym jest Jamajka? Ostropest? Nie.
Jamajka, Jamajka, Jamaica!
Nie.
I like the smoke with Agus.
Co?
Przybyli, zobaczyli małą wioskę, znaleźli restaurację, zjedli przystawkę, jadą 40 km dalej, żeby zjeść coś normalnego. I tak ten właśnie vlog będzie chyba tylko o tym, jak jeździmy bez planu, dzieją się rzeczy i szukamy jedzenia.
Same fajne rzeczy.
Jak się śmiejemy i mówimy, jak fantastycznie jest.
Jest fantastyczno.
Jest fantastyczno.
<laughs> Styczno. It's me, my friend.
Ja już bym wolała iść pieszo niż tym ogólnie, nie?
No. Nie łapiemy go, jebać.
Nie. Dobra, mamy stopa, lecimy w poszukiwaniu kolejnej przygody pod tytułem jedzenie.
A oj. Jedzonko, jedzonko. Jedziemy z rybami ogólnie.
Tak, mamy tutaj bardzo dużo ryb, bo panowie to widocznie są rybacy. No ale co? Au!
Au, au, czoło piekarników!
Nie za ciepło, nie za bezpiecznie, nie za ładnie pachnąco. Ale ważne, że lecimy. Bo lepiej jest lecieć niż po co latać można chodzić, po co chodzić można latać.
A jak ma się cztery nogi, to jak cztery koła.
Dzień trzeci wyjazdu.
Godzina 11:30. Nie zapomnij.
Godzina 11:30, czyli piękna godzina, żeby zacząć przygodę. Dzień trzeci. Próby wyjazdu z Playa, z Carmen del, z Ciudad
Carmen de Playa. <laughs> Carmen del Playa. Carmen del Playa.
Carmen, Ciudad de Carmen.
Tak.
Dokładnie to miasto.
O, tak żebyś właśnie tego <laughs> Nie! Pierwsza sekunda była weźcie, że chciałam nagrać i się nie da, bo ciągle słuchają tu muzyki na full.
Wszędzie.
Wszędzie.
Idziesz ulicą, myślisz, że jakaś impreza się kręci, a to po prostu barber, albo nie wiem, pralnia, po prostu ktoś ma wielki głośnik i puszcza muzę.
Kuba, dojedz, zapłacone!
Meksyk. Zapłacono, trzeba dojeść.
Widzimy się zaraz. Wszechświat jest piękną sprawą, szczególnie, że mamy dzień czwarty wyjeżdżania z miasta postojowego. I kwestia jest tego typu, że wyszliśmy o którejś, jest godzina 14, znaleźliśmy jedzenie, bo się zagubiliśmy w poszukiwaniu jedzenia. I nas pani zgarnęła z dzielnicy, mówiąc, że tam jest na maksa niebezpiecznie. A przynajmniej podrzuciła nas na plażę.
No plaża. Tutaj plaża, patrzcie, patrzcie jaka plaża. Kawał porządnej plaży. Przepraszam.
Więc zjedliśmy kawał porządnego jedzenia, wszystko było zapłacone. I miałam wyjeżdżać, ale wiecie co? Zapomniałam dokumentu! Więc chcąc, nie chcąc, muszę wracać do chaty Lis. <laughs> I biorę taksówkę na most. Dzień dobry! Coś, co miało zamienić się w godzinę, zamieniło się w 4 dni. Ale najważniejsze jest za mną, bo przejechałam most i dzień dobry, bardzo szykuję się i to jest moment, w którym można lecieć dalej w przygodę. Problem jest taki, że ja sama nie wiem, gdzie ja chcę jechać. Ale chociaż stoję w dobrym miejscu. Takim, gdzie nie za dużo samochodów jest. Słuchajcie, w podróży jedna ważna rzecz, którą trzeba mieć, jest posiadanie oczu dookoła głowy. Ja wiedziałam osobiście, że sytuacja wygląda dziwnie, nawet pisałam, że jest ciekawie i że muszę uważać. I miałam rację. No i bardzo dobrze, że kurczę, na bazie swoich doświadczeń wiem, jak ludzie się zachowują i co potrafią zrobić. I można tego zawsze unikać. I ja na przykład uniknęłam bardzo zapewne nieciekawej sytuacji, która mogła się wydarzyć. I szkoda mi, bo kurde, chciałam mieć same dobre wspomnienia z Meksyku.
Jest dobrze, zaczynam czuć chłód, czyli uciekłam z temperatury maksymalnej. Czuję się już trochę lepiej psychicznie. I co, mam 3 godziny, żeby dotrzeć do Oaxaca. Cały czas słyszę, że jest tu bardzo niebezpiecznie. No i co? I nie wiem, nie. Myślę, że jak wczoraj było źle, to dzisiaj nie może być znowu źle. <laughs> Uniwersum, błagam! Gwiazdy, wczytajcie się poprawnie <laughs> dzisiaj. Dobra, jestem, kurde, w górach, nie? To ja się naprawdę czuję psychicznie lepiej. A pani? Co robi pani w życiu? W sumie to nic szczególnego. Wstaję rano, mówię, kawy i przygody. A potem rzeczy się dzieją i tak krążę sobie, to tu, to tam. I tak. Życie byłoby przyjemniejsze, gdyby samochody jechały, a jeszcze bardziej przyjemne, gdyby samochody mnie wzięły. O, błagam. Please. Please. Jesteśmy w Meksyku. Tutaj 20 osób jedzie w jednym aucie. Nie mam pojęcia, jak się mieszczą, ale tak to jest. Więc jaki jest problem zgarnięcia mnie w tym świecie? No nie ma. Halo! Układ planet, zmień się na dzisiaj. Gwiazdy, pokażcie mi, nie wiem co. Porażka. Porażka. Ja w ogóle tak. Sam rano patrzę na mapę, myślę, aha, to jakbym chciała pojechać do Oaxaca, tak jak planowałam, to bym musiała się wrócić 3 godziny drogą, którą jechałam. Ja nie wiem, co ja zrobiłam. Ja nie wiem. Ale jest dobrze, jest fajnie i chciałabym, żeby moje meksykańskie vlogi były też trochę merytoryczne, a nie tylko o policja! Policja! Buenos! Vas a la dirección de Oaxaca? Witajcie w prawdziwym Meksyku, gdzie na górach rosną kaktusy i koniec tej zabawy meksykańskiej. Zaczynamy nowy rozdział i zapewniam was, że będzie ciekawie i będzie bardzo meksykańsko.
Oczywiście szczególne pozdrowienia należą się moim wspaniałym patronom. Dziękuję Wam za wszystko z całego serca.